Co Cię bardziej interesuje? Ketoza czy odchudzanie? Wchodząc na dietę ketogeniczną w celu odchudzania, musisz zadać sobie to pytanie. Bo jest to bardzo ważne pytanie, gdyż wiele osób myśli, że czym więcej będą mieli ciał ketonowych we krwi, czym będą w głębszej ketozie, tym będą mieli lepsze wyniki w odchudzaniu. Niestety to nie jest prawdą. Już mówiłem w innych filmach, że ketoza nie odchudza, że odchudza deficyt kaloryczny. Dlatego skupianie się na mierzeniu ciał ketonowych i skupianie się na jedzeniu dużych ilości tłuszczu nie będzie sprzyjało redukcji tkanki tłuszczowej. Musicie pamiętać o tym, że nie tylko na ketozie można schudnąć. Przecież wiele osób stosuje inne diety, wysokowęglowodanowe, paleo, wegańskie, wegetariańskie i tak dalej, i tak dalej. I na każdej diecie można schudnąć. To teraz powstaje pytanie, dlaczego przeszliśmy w takie skrajności, że ograniczamy węglowodany praktycznie do zera, aby zredukować masę ciała? Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, gdyż tego nie rozumiem. Nie musimy wcale ograniczyć węglowodanów, jeżeli chcemy schudnąć. Na diecie ketogenicznej ograniczamy węglowodany, bo chcemy wejść w stan ketozy. Bo wiemy, że ketoza wpływa pozytywnie na nasz organizm. A w kontekście odchudzania wiemy, że dieta ketogeniczna zmniejsza nam ten apetyt. Oczywiście nie dla wszystkich, ale dla wielu osób, dla większości osób powiedziałbym, że jednak zmniejsza ten apetyt i ułatwia tą redukcję masy tłuszczowej. Ale to nie oznacza, że czym więcej ograniczycie węglowodanów i czym więcej będziecie jedli tłuszczów, to ten apetyt będzie mniejszy i ta redukcja będzie łatwiejsza. No niestety tak to nie działa. Oczywiście możecie mieć wtedy mniejszy apetyt, ale pamiętajcie o tym, że tłuszcz to też są kalorie. A w rzeczywistości tłuszcz ma najwięcej kalorii w porównaniu do białka czy do węglowodanów. Czy nawet do alkoholu. jeden gram etylowego alkoholu ma siedem kalorii, a jeden gram tłuszczu ma dziewięć kalorii. Dlatego jeżeli będziecie chcieli schudnąć, mimo wszystko będziecie musieli obniżyć tą podaż tłuszczów, tak aby wyszedł deficyt kaloryczny, tak aby nasz organizm przestał palić ten tłuszcz zjedzony, tylko palił tłuszcz ten zmagazynowany w naszej tkance tłuszczowej. Więc czym dłużej redukujemy, może się okazać, że nasza dieta już nie będzie wysokotłuszczowa, tylko będzie średniotłuszczowa albo niskotłuszczowa. I wtedy może się okazać, że będzie więcej białka niż tłuszczu w naszej diecie. Ale to nic złego, bo zwiększenie podaży białka w waszej diecie pomoże wam osiągnąć lepszą sylwetkę. Więc nie powinniście się tego białka bać na diecie ketogenicznej. Jeżeli waszym celem diety jest odchudzanie, to skupcie się na tym, aby to odchudzanie nastąpiło. A nie martwcie się o to, czy jesteście w ketozie, czy macie czy macie dużo ciał ketonowych we krwi i tak dalej, i tak dalej, bo to nie jest ważne w tym momencie. W tym kontekście ważna jest przede wszystkim odżywczość diety i wyniki na wadze i wyniki obwodów ciała. Także z takim przekazem Was dziś zostawiam. Lajkujcie ten film i subskrybujcie ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.